Elo, elo, elo! Cześć kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie, to ja thehazel94, kochani. Witam was w trzecim odcinku poświęconym FIFA Ultimate Team. Fajna muzyczka leci. Dobra, sobie awansowaliśmy. Kochani, nie mam zbyt dobrych wieści, ponieważ spadłem z siódmej ligi. Zacząłem rozgrywki w ósmej lidze i obecnie walczę o... Przepraszam was, kot mi skoczył na kolana. Kochani, więc tak, wracając. Walczymy w ósmej lidze o awans do ligi wyższej. Tak, kochani, tak, dokładnie tak. O, muszę wywalić tego zawodnika, bo dostał czerwoną kartkę w ostatnim meczu. O, tak jest. Czy coś jeszcze? Chyba nie. Chyba, że nic zmieniać nie będę. No dobra, no to jedziemy. Mam nadzieję, że nie znajdzie mi jakiegoś... Ej, wyobraźcie sobie, kochani, to, że w ostatnim meczu, jak grałem, znalazło mi gościa, który nie dość, że miał w bramce Weidenfellera, w ataku miał Biabianiego, który, przypominam, ma 90 ponad szybkości, to jeszcze w dodatku, słuchajcie, ponad połowa składu miała wgrane dopalacze. Czyli te karty wzmacniające różne cechy, szybkość i tak dalej. To sobie wyobraźcie, Biabiani, który ma 96 normalnie szybkości, łącznie zostało przerwane, ma 96 normalnie szybkości, to jeszcze w dodatku dostał dopalacz, to jaki on kurwa był szybki. To jest dla mnie nienormalne, że taka wiara istnieje. Po prostu brak mi było słów w tym meczu, po prostu myślałem, że mnie coś strzeli. Jeszcze do tego dostałem czerwoną kartkę, o 79 obrony mam, nice. Dostałem czerwoną kartkę za, można powiedzieć, faul z dupy, a, że się tak wyrażę, no ale no cóż, zapominamy o sprawie, jest nowy mecz, nowe cele, trzeba grać. O, Pornhub, nice. Herb Ruchu Chorzów. No zobaczmy, kogo ty tu masz w składzie, dobra. Pornhub, nie Pornklub. <laughs> Okej. Kogo ty masz? No, nice, fajnie. Skład dość równy, myślę. Dość wyrównany ten. Wyrównany skład w porównaniu z moim. No zobaczymy, co z tego będzie. Rozpoczynamy.
Jeśli uda im się dzisiaj zdobyć 3 punkty, zapewnią sobie awans.
Oto rozpoczynamy. O, ale świetna piłka, Rodrigo.
Dobra pozycja do oddania strzału. Dobra okazja.
Rodrigo!
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Ajajajaj, nie wykorzystał tej szansy.
Ładnie główkuje.
Ale będzie miał drugą Rodrigo, gol!
Przeczytał teraz.
Rodrigo!
1-0! Uhuhu! Bang!
Podanie znakomite.
Uhu!
Widać, strzelało przegląd pola.
Rodrigo 1-0. 12. minuta meczu.
Odnotujmy. Pierwszy gol został zdobyty w 12 minucie.
Oj, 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 będzie rzut wolny.
Próba odebrania piłki wślizgiem kończy się faulem i upomnieniem od sędziego.
The Belgian Owner. Kolarow. Z rzutu wolnego, tak. Kolarow. Jest coś bliska odległość do bramki. I Kolarow rozpoczął ponad bramką.
Ależ jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację.
I Caballero rozpoczął grę. No.
Jest szansa.
Rodrigo! Czy będzie dwa?
Przymierzył teraz z woleja.
Będzie? A nie ma!
Niesamowite, pudłuje, ależ miał znakomite podanie.
A, jaj, jaj, jaj. Mogło być 2-0 już. Za te zacinki, kochani, przepraszam, ale to nie są tym razem z mojej winy.
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Gościu ma lagi. Nie moja wina, ja mam 40 ponad FPS-ów, także...
Kolarow. Ricardo Alvarez. Jest uderzenie głową na bramkę.
O! O! Słupek!
Słupek i piłka poza boiskiem.
Aj! Ale byłby szczupasek! A tak było dobrze, jak nagrywałem testowy ten mecz.
No wiadomo, że reżyser często musi być przy piłce. Ponowne zagranie do Lamparta.
Ajajaj. Ale Aguero, Aguero, Caballero.
Ależ wspaniała okazja. Uderza. Nie ma gola. Aguero. Oddaje strzał.
Ojojojojoj, gol!
Gol! Przeciwnik doprowadził do remisu i walka o awans rozpoczyna się od początku. Popatrzmy, Włodek, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Esteban Cambiasso.
Bramka 1-1.
Brawo, ładnie podał. Czy to...
O, ale będzie gol!
No, będzie gol? Piłka czysto.
Tak! Ale z odpowiedź Rodrigo! Rodrigo! 2-1! Uhu! No ale kurde!
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym i padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Ale czy tam nie było spalonego? Chyba nie. Wydawało mi się, że tam był spalony. No ale dobra, jest 2-1, 31 minuta.
Adebayor. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Aguero. Aguero, jojojoj, dobra, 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 spokój, Rojo.
Piękne podanie.
Ależ niedokładne teraz wybicie Adebayor, Caballero.
Dobra okazja. Ach, dosięgnął piłki, brawo.
Dobrze.
Będzie rzut rożny.
Rzut rażyny.
Pierwszy strzał Adebayora w tym spotkaniu.
Aguero odbił piłkę.
Caballero, dobra interwencja.
Dobre przejęcie, brawo. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ale jeszcze będzie groźnie. Już nie, nie, rzut rożny jeszcze.
Nie może być inaczej. Rzut rożny.
To jeszcze nie koniec, jeszcze rzut rożny.
Zagranie głową, głową. A jaka szkoda.
Ajajaj! Uff!
Nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
<laughs> Blisko, gościu, dobry.
Starał się jak mógł. Strata w środku pola. Czy to piękne uderzenie z woleja?
Okazja Rodrigo!
Piękna interwencja.
O, no, kurde! <laughs> Zwątpiłem, kochani.
Dobrze się pokazał. Będzie strzelał?
Long!
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Myślałem, że to Rodrigo był, ale to był Long, oczywiście, tak.
Będzie rzut rożny.
A Carlo Alvarez rzutu rożnego. Nic nie wyszło. I jeszcze do mnie out.
Ricardo Alvarez.
Oj. Do przerwy 2-1, kochani.
Wynik 2-1 po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie 45 minut.
No, ciekawy mecz, ciekawy mecz.
Bardzo wyrównana była ta pierwsza połowa, minimalne prowadzenie.
Czy jakieś zmiany zrobić?
Tak, ale mimo że zespół przegrywający na razie ustępował nieco klasą, wydaje mi się, że ma jeszcze szansę w tym meczu.
Dobra, dam Markowicza. Nie, nie Roya. Cambiasso zmienimy na... Gdzie on jest? Jakub, tu. Dobra. Dobra.
Dobre, ofensywne wyjście.
Rodrigo.
Uderzenie w stronę bramki.
Rodrigo!
Szansa po strzale głową.
A, będzie 3? Nie! Ale jeszcze nie koniec. Oj, kurde. Nie wyszło. Liczyłem, że strzeli samobuja.
Guero. Dobra wymiana podał.
Aguero.
Znalazł się na czystej pozycji.
Aj, Aguero, Caballero rzut rożny.
Jest szansa. Będzie rzut rożny.
Lampard rzut rożnego. I Rodrigo.
Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Podanie w pole karne.
Ajajajajaj! Uff, dobra. No teraz było bardzo groźnie. Alvarez. Aj. No. Takie trochę dość ryzykowne podanie do bramkarza, no ale... Jak ktoś potrafi, to czemu nie?
Guero.
Stary dobry Lampard, jak mawiał Zbigniew Boniek.
Dobre przejęcie, brawo.
Aguero.
Czy to wykorzysta?
Ajajajaj, Aguero!
Jest okazja.
Rzut rożny.
Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Rzut rożny. Dla PHB. Na pole karne nie ma bramki.
No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Przy piłce Lampard.
Lampard, Adebayor, Campbell. Stracił. Nie ma spalonego.
Jest szansa na groźną akcję. Uderzenie, znakomita interwencja.
Long, a już to zmarnowałem.
To pytanie, czy uda im się... Szansa! Broni, ale kapitalnie, z woleja.
Rodrigo! Będzie 3, nie ma!
Ten gest mówi wszystko.
A, już byłoby po meczu.
Niezadowolony jest po tym strzale.
Ajajajaj, już byłoby po meczu.
A podwyższenie wyniku.
Ciekawe, że sędzia doliczy. Jeszcze tego nie dowiemy. Alvarez. A pole karne. Jeszcze Rodrigo!
Będzie strzelał.
Aj, nie trafił w piłkę!
Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Świetna obrona.
Ahaj!
Złapał ten drugi strzał.
O, ja pierniczę. Ansaldi.
Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu.
Odkrywczy jesteś. Rojo. No ale gdzie ta piłka? Oj, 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 Aguero, nie!
Dobre, ofens musi tylko ograć bramkarza.
Wybito! Koniec! Mamy awans, kochani!
Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's
Zwyciężają 2-1.
Oh yeah!
been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely.
Piękny mecz, brawo dla gościa, naprawdę świetny.
To już pewne, od przyszłego sezonu zagrają w siódmej lidze.
Bardzo fajnie się z tobą grało.
Czy dołożą do tego tytułu w ósmej lidze?
No, równy mecz, bardzo równy.
Wciąż mają na to szansę.
No mecz wyjaśnił się w pierwszych 30 minutach, tak naprawdę. Rodrigo, dwie bramki, bohaterem meczu oczywiście. No, nie, najlepszy zawodnik Forster jednak mimo wszystko. 1474 monety. A dlaczego mam takie zacinki czasami, kochani? Naprawdę ja nie mam pojęcia. Teraz mam... O, już losował kogoś. O, no dobra, ja zmieniam w takim razie, zagramy niebieskimi. Kochani, według teraz licznika mam 60 FPS-ów, a w czasie meczu mam tak około 40. 40, czasami 50. What the fuck? Ja mam z nim wygrać? No to chyba sobie poczekamy na to mistrzostwo w następnym meczu. Na pewno, no przecież ja z nim nie wygram, na stówę.
Za moment pierwszy gwizdek arbitra.
No, Rodrigo.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Fantastycznie się urwał.
Rodrigo! O, ale bramka!
Zdecydował się na start.
Rodrigo 1-0! Ale kurde uderzenie! Majstersztyk! 1-0!
Ponownie silnego ujęcia kamery.
Pierwsza akcja i 2-1-0!
Pierwszy gol w trzeciej nucie. Esteban Cambiasso. Casio. Dobra wymiana podań.
Aj, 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 gol!
Gibbs. Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
Aj, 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 aj.
No prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy.
1-1.
Kapitalnie wyszedł w górę, uderzył piłkę głową, bramkarz nie miał najmniejszych szans na obronę tego strzału.
Jest zawodnik na czystej pozycji.
Oj, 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 Ramos, ale uderzył.
Uderzenie w stronę bramki. Ładne uderzenie, ale minimalnie niecelne.
Wow. Ładnie. Jakby to wpadło, no. Podziwiałbym.
Bafemini Martins. Fatalne podanie, no i strata.
Aj, aj, aj.
Attention all season ticket holders, you have until the end of the month to renew your
Czy to strzela?
Oj, będzie szansa i będzie dobitka 2, niestety.
Nie złapał i będzie bramka! Ależ pięknie!
Dlaczego bramkarz wypuścił do przodu?
Doskonale to rozegrali. Udało się zdobyć bramkę.
Nie do końca udana interwencja.
Martins 2-1.
Obronił uderzenie.
Aj, kurde, myślałem, że to przejmie.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Rodrigo!
Uderzenie w stronę bramki.
Aj, rzut rożny będzie. Będzie rzut rożny.
Będzie rzut rożny.
Nowy test. Alvarez. Aj.
Może być groźny.
Jeszcze! Gol! Gol do stacji! Pięknie! Jest! Rojo! Marcos Rojo! I 2-2.
W powietrzu jest za mocny dla rywali.
Zaczynamy od nowa.
Wyskoczył do tej piłki, śledząc ją wcześniej i bardzo precyzyjnie skierował do bramki.
Zabaleta. Aj. I do przerwy 2-2.
Jest 2-2 po pierwszej odsłonie w tym meczu.
Dobry mecz.
Koniec pierwszej części spotkania wyrównanej, remisowej.
Same dobre mecze dzisiaj. Przynajmniej na razie.
Nie widać faworyta. Trudno będzie rozstrzygnąć któremuś z zespołów to spotkanie.
Ja proponuję dać Zaratę, żeby sobie trochę ten odpoczął. Corominasa i Jakoba. I na tyle będzie ze zmian. Gramy dalej.
Substitution going on is number 9.
Walczymy dalej.
Zapraszam na drugą połowę spotkania. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Zaratę. Okazja, Zaratę.
No znakomicie, co teraz?
Zaratę, rzut karny!
Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę.
Karny, tak jest! Rzut karny! Calcio di rigore i żółta kartka.
Karny i żółta kartka dla faulującego.
Tylko żółta kartka dodajmy. Za to zagranie powinien obejrzeć czerwoną.
No, zobaczmy.
Ale nerwy, kochani. Rzut karny, Rodrigo. 66 minuta. Oj, na żółtym. Ale jest gol!
Ale
Gol! Rodrigo 3-2! Ten próbował mnie oczarować, ale środek bramki chyba, że strzelił, no.
Stalowe nerwy.
Chciałem troszeczkę bardziej właśnie w tą stronę, gdzie się Weidenfeller rzucił, ale na szczęście nie wyszło. 3-2. Trochę fuksiarski rzut karny, ale najważniejsze, że skuteczny.
Dobre, ofensywne wyjście.
Nie ma spalonego, ale będzie gol!
Jest szansa.
Nie!
Trafił w słupek.
Nie ma!
Aj, szkoda.
Ajajajajajajaj! Nie ma bramki!
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja.
Kurde!
Dośrodkował. Dośrodkowanie w pole karne i...
Aj, będzie 4, nie!
No, będzie gol!
Drugi słupek!
A, jak niewiele zabrakło w słupek!
Nieprawdopodobne! Ajajaj, już mogło być 5-2. Ajajaj. Aubameyang.
Uwaga, zacentrował w pole karne.
Niebezpiecznie! Ajajaj!
Obafemi Martins.
Ohoho, nie ma bramki! Ale to jeszcze nie koniec zagrożenia.
Dostrzegł partnera.
Jeszcze coś próbują ugrać goście!
Uderzenie w stronę bramki.
Caballero!
Kapitalnie bramkarz.
Caballero! Coś niesamowitego.
Popatrzmy, co się dzieje. Niespotykana sytuacja.
Bramkarz wybiegł nawet.
Również bramkarz udał się w pole karne rywali. Jeśli marzą o remisie, muszą wykorzystać ten rzut rożny. Obafemi Martins.
Ojoj! Gol. Nieprawdopodobne. Koniec, 3-3. Tak blisko mistrzostwa. Jeszcze musi jeden mecz rozegrać.
Bardzo dobrze, awans był zapewniony długo przed końcem i to się naprawdę liczyło.
Dwa słupki. Dwa słupki, kochani. Nieprawdopodobne. Ale kurde, mecz ładny. Mecz bardzo ładny. Bardzo mi się ten mecz podoba. Zresztą poprzedni też. No szkoda. No ale było blisko. Było blisko, kochani, ale nie udało się. Ale patrzcie statystyki. Wow. No dobra. Jeszcze jeden mecz mamy. Także spokojnie. To jeszcze jeden mecz sobie zagramy w następnym odcinku, kochani. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, możecie dać łapkę w górę. Możecie mnie zasubskrybować i czekać na następne odcinki z Ultimate Team, również z horrorów. A jeżeli chcecie sobie posłuchać moich dubbingów, to zapraszam tu na dole. Pod spodem, pode mną macie adnotację do mojego drugiego kanału na YouTube, gdzie publikuję regularnie moje fandubbingi, głównie z bajek, czasami również z filmów. Kto chce zobaczyć, zapraszam, proszę bardzo. Kochani, wielkie dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć!